Witam serdecznie, drogie osoby spod znaku Raka. Zapraszam Was na miesięczny horoskop. Omówię grudzień 2024. Będzie on połączony z podstawowymi oczywiście aspektami, które zawsze tutaj omawiam, ale też z świętami Bożego Narodzenia, no i z Sylwestrem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że się spodoba. Jakby co, piszcie. Dziękuję za piękne komentarze, za to, że jesteście. No i zobaczmy, tak, aura na finanse w grudniu, drogie raczki. Rycerz mieczy na pracę. Tutaj mamy asa mieczy, uczucia 6 denarów, rodzina 4 buławy, zdrowie 8 buław, to jest ta uzupełniająca karta, tak, tygodniowe aspekty, święta Bożego Narodzenia dwójeczka buław, no i jak spędzimy Sylwestra, władca. I tak, mamy rycerza mieczy na finanse. Uważajmy, tutaj finanse mogą być nerwowe, burzliwe. Może też nas ktoś próbować oszukać lub wzbudzać nerwy w związku z finansami i jest to męska energia. Praca, praca. Mamy asa mieczy. Tutaj uważajmy na zmiany. Dla jednych będzie to karta rozliczeń pozytywna, dla innych może być negatywna, czyli awans lub spadek, tak, lub utrata. Wszystko zależy od tego, co wypracowaliście. Idzie nowa energia i tutaj ona jest bardzo zróżnicowana, natomiast generalnie, jeśli chodzi o pracę, idzie też zmiana formalności, tak, zmiana układów, zmiana nastrojów, no i zmiana na przykład obowiązków. Uczucia 6 denarów, aspekt równowagi w dawaniu i braniu. Obojętnie, czy mamy kogoś, czy nie. Tutaj aspekt najważniejszy jest taki, by negocjować to, kim chcemy być w relacji, jaką chcemy odgrywać rolę. Jeśli ktoś zaproponuje nam spotkanie, dlaczego by nie? Spotkajmy się, pokażmy też, czego my oczekujemy i bądźmy sprawiedliwi. Rodzina. Piękna karta świętowania, zabawy, celebracja, więc układy rodzinne będą pełne szczęścia, radości i dobrych wiadomości. Zdróweczko, karta ruchu, 8 buław. Zwróćmy uwagę na kości, stawy, kolana, kręgosłup, górną część kręgosłupa, szyję oczywiście, stany zapalne, stany podgorączkowe, ale też dużo będzie się działo w kwestii zdrowia, no i może czekać nas jakaś ważna podróż, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne. Święta Bożego Narodzenia, mamy dwójeczkę buław, jest to karta oczywiście wskazująca na jakieś rozdwojenie, może będziemy w jednym miejscu, potem w drugim, tak, będziemy zmieniać w ogóle lokalizację, ciągły ruch, zamieszanie, dużo wiadomości, ale będzie to też czas radości i perspektyw, może nawiązania ponownie jakichś układów, pojednania.
Sylwester w karcie męskiej, tak jakby mężczyzna miał zadecydować lub męskie decyzje, tak? Być może my będziemy musieli podjąć męskie, silne decyzje o tym, czego chcemy, tak? Spędzić Sylwestra tak, jak ktoś chce, czy tak jak my, tak? Czy to my będziemy władcą, czy ktoś, tak czy owak, jakby ta męska energia będzie dominowała, może być właśnie energią naszą lub kogoś z naszego otoczenia. Przekonacie się. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. I idziemy dalej, idziemy do lwów. Witam serdecznie, drogie lwy. I zapraszam Was oczywiście, kochane lwy, zapraszam na horoskop miesięczny, grudniowy. Omówimy miesiąc właśnie grudzień 2024 w połączeniu tutaj z aspektami Świąt Bożego Narodzenia oraz Sylwestra, co będzie taką dodatkową, bonusową nowością na ten czas. I już patrzymy, jak to będzie wyglądało. Aura tak najpierw finansowa. Już patrzymy, drogie lwy. Księżyc. Aura pracy, 4 puchary. Aura uczuć, 7 buław. Aura rodzinna, rycerz mieczy. Zdrowie, 4 denary. Święta Bożego Narodzenia, Królowa denarów. No i tutaj jak spędzimy Sylwestra, 3 miecze. A więc troszkę układ mieszany. Zaczynamy oczywiście od karty Księżyca, która sponsoruje nam, kolokwialnie mówiąc, aspekt finansowy, iluzje, złudzenia. Po prostu możemy mylnie odczytywać tą naszą kwestię. Musimy bardzo racjonalnie podchodzić do tego, byśmy się nie oszukali lub nie dali oszukać, tak? Możemy na przykład się użalać nad sobą w kwestiach finansów, wcale tak źle nie będzie, lub odwrotnie, będziemy coś traktować pobłażliwie, okaże się, że nie jest do końca dobrze. A więc za każdym razem w tym miesiącu używajmy rozumu, logicznego myślenia, by nie wdać się w pułapkę iluzji. Praca, 4 puchary. Możemy być niezadowoleni z tego, co mamy lub co możemy mieć, tak? Na przykład jeśli szukamy pracy, to możemy skupiać się na tym, co było, nie patrząc na to, co jest, co możemy zdobyć, ale jeśli mamy pracę, to możemy być niespełnieni w niej i na przykład odczuwać apatię i brak satysfakcji. Choć wcale tak źle nie będzie, tak? Bo to jest taka karta też emocji, które są zwodnicze. Dalej, uczucia. Mamy siódemeczkę buław. Karta wskazuje oczywiście na walkę, rywalizację, zmagania, tak? Albo będziemy walczyć, rywalizować w relacji, albo będziemy walczyć o kogoś, na przykład poszukując czy poznając kogoś i już będzie tutaj grono jakichś nieprzyjemnych osób, gdzie musimy się z nimi troszeczkę pozmagać. Tak więc uważajmy, bądźmy wytrwali, silni.
Rodzina, rycerz mieczy, atmosfera burzliwa może być spowodowana kłótliwą, nieprzyjemną osobą i raczej może być to mężczyzna. Zdróweczko, 4 denary, karta blokad, ograniczeń, ale też i jakichś wydatków. One mogą być konieczne, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne. Być może trzeba będzie jednak zapłacić za jakieś badanie, leki, wizytę, która okaże się być strzałem w dziesiątkę, natomiast my niechętnie możemy podchodzić do wydatków na kwestie zdrowotne, a tu trzeba będzie podjąć ryzyko i zadziałać. Zwróćmy uwagę na kwestie gastryki, przemiany materii oraz kości, stawy i siedzący tryb, na przykład tak pracy, tak siedząco, bo to jest takie zesztywnienie też w jakimś sensie. Dalej, Święta Bożego Narodzenia, obfitość, zadowolenie. Jeśli jesteśmy kobietami, no to tutaj ta energia nasza się przedstawia, że wszystko poustawiamy tak jak chcemy, będzie to piękne, wystawne, na bogato, tak? Jeśli tutaj nie jesteśmy kobietami, no to będzie to pod patronatem silnej, pragmatycznej kobiety, ale wystawnie, tak? Bardzo tak poukładane te święta, takie obfite. No i jak spędzimy Sylwestra? No, trójeczka mieczy, coś nas może zawieść. Możemy też pomimo nawet dobrej zabawy, możemy czuć jakiś żal, rozgoryczenie lub otrzymać od kogoś nieprzyjemne słowa, które mogą nas zaboleć. Również jest to karta czasem wracania do przeszłości, nie rozdrapywania samemu ran poprzez myśli, które nie dają spokoju, a którym pozwalamy właściwie na to, żeby one w jakimś sensie do nas tutaj docierały. Także że musimy powstrzymać tutaj te niepotrzebne emocje i przestać się ranić, jeśli taka sytuacja nastąpi. Tak więc trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pozdrowionka, idziemy dalej do osób spod znaku Panny. Witam serdecznie, drogie panny. Zapraszam oczywiście na horoskop miesięczny. Omówimy grudzień 2024. Będzie on połączony z podstawowymi aurami, które omawiam, ale też i kwestia świąt będzie poruszona i Sylwestra, co będzie dodatkowym bonusem. No i już patrzymy. Aura finansów, rycerz denarów, aura pracy, wisielec, aura uczuć, królowa pucharów, aura rodzinna, giermek denarowy, zdrowie, cztery miecze, święta Bożego Narodzenia, wędrowiec. No i jak spędzimy Sylwestra, magik.
Idziemy do karty oczywiście finansowej. Rycerz denarów. Będzie to miesiąc stateczny, spokojny, bezpieczny, bez wielkich uniesień, jeśli chodzi o wydatki, ale też nie powinien być spadkowy czy mocno taki do góry z kolei, tak? Czyli tu na przykład jak liczymy na wielkie wygrane, jakieś przypływy duże, no to nie jest to może taka karta, ale jest to karta spokoju, bezpieczeństwa, stabilizacji. Natomiast karta pracy. Coś przewróci się do góry nogami, coś się zawiesi, zmieni, przetransformuje. Będzie praca wymagała od nas jakiegoś poświęcenia, zmiany podejścia. Tak samo jeśli szukamy pracy, tutaj pewne rzeczy mogą nie iść od razu tak, jak trzeba i my musimy się odpowiednio dostosować do tych zmian. Uczucia, królowa pucharów, obojętnie czy kogoś mamy, czy też nie, mamy szansę na poznanie kogoś ciepłego, miłego, serdecznego. Również szlachetna, ciepła osoba może nam pomóc w kwestii uczuć i skorzystajmy z rad czy sugestii. Rodzina, mamy giermka denarowego, sprawy rodzinne mogą być związane ze sprawami przyziemnymi, finansami tak naprawdę, młodymi osobami lub wydatkami w związku z młodą osobą. Jakaś młoda osoba może być w centrum, no i tutaj generalnie coś w sprawach też rodzinnych może zacząć się od początku, jakiś nowy temat, nowy aspekt, nowa ścieżka. Zdróweczko, cztery miecze, karta czasem szpitala, operacji, snu, spowolnienia w kwestiach zdrowotnych, czasem karta operacyjna lub wiadomości odnośnie operacji, karta też zastrzyków lub jakichś badań, ale też i spowolnienia, na przykład jeżeli czekamy na coś, tak, i wyjdzie cztery miecze, no to może się okazać, że jeszcze sobie poczekamy. Zwróćmy uwagę na plecy, kręgosłup, ta karta czasem zwiastuje jakieś ważne badania, też, które są w pozycji leżącej na przykład, tak. No i tutaj tak zwróćmy uwagę oczywiście na aspekt snu, higieny snu, być może sen będzie odgrywał bardzo ważną rolę. Dalej, Święta Bożego Narodzenia, wędrowiec, dużo ruchu, zabawy, fanu, spędzania z młodymi osobami, dziećmi. Będziemy w ruchu, czyli będziemy dużo odwiedzać albo będziemy odwiedzani. No i będzie to taki beztroski czas. I jak spędzimy Sylwestra, magik, tak jak chcemy, jak zaplanujemy, będzie dużo możliwości. Magik mówi nam o jakiejś okazji, może zakupimy gdzieś jakiś bilet, voucher, może trafi się okazja gdzieś wbić na jakąś fajną imprezę i tutaj warto być magikiem, kombinować. Może ktoś nam jakąś informację sprzeda, którą warto wykorzystać. Tak czy owak, powinniście się świetnie bawić. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej!